Siemano, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, modzie i streetwearze, a dzisiaj mam dla Was odcinek serii Czy warto kupić dany model, a zajmiemy się klasykami marki Adidas, które znowu wracają do łask, a są nimi Adidasy Handball Spezial i zastanowimy się, czy faktycznie warto je kupić. Aktualnie casualowe buty od Adidasa znowu powracają, bardzo dużo osób chce w nich chodzić. Na przykład Adidasy Samba rozprzedają się na pniu i bardzo ciężko trafić swój rozmiar na stronie Adidasa, chociaż wracają co jakiś czas. Już dawno nie mieliśmy tak, żeby casualowe buty były znowu popularne i Adidas tutaj wychodzi na prowadzenie, bo takich butów ma najwięcej w swoich kolekcji, a jednymi z nich są właśnie te Adidasy Handball Spezial. Jeżeli lubicie buty, jeżeli lubicie modę, chcecie się coś dowiedzieć więcej na ten temat, no to zapraszam Was oczywiście do polajkowania tego odcinka, zasubskrybowania kanału, ponieważ to jest na pewno miejsce dla Was. Dodatkowo możecie mnie odwiedzić na Instagramie, na TikToku, teraz aktualnie organizuję konkurs z krepem, możecie jeszcze do niego dołączyć, a jeżeli mamy to już za sobą, no to przejdźmy oczywiście do naszych Adidasów Handball Spezial. Te Adidasy powstały pod koniec lat siedemdziesiątych, w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Jak sama nazwa wskazuje, były przeznaczone głównie dla piłkarzy ręcznych. Najlepsi piłkarze ręczni z reprezentacji Niemiec grali właśnie w tych butach i były one specjalnie stworzone dla nich. Potem zaczęły się rozpowszechniać po prostu na całą Europę, coraz to więcej zawodników w nich grało. Potem dołączyły także reprezentacje Skandynawii, które grały w tych butach, ale w pewnym momencie stały one się popularne nie tylko na parkietach właśnie piłkarzy ręcznych, ale także na stadionach piłkarskich. Tak jest, stadionowa moda w Anglii w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych zawładnęła rynkiem właśnie sneakersów pod tym względem. Casualowe buty po prostu tam królowały i Adidasy Samba, Campus czy właśnie Handball Spezial pojawiały się po prostu na meczach masowo, bardzo dużo osób w nich chodziło, tak samo jak w Gazelach te buty były mega popularne i w pewnym momencie po prostu mogliśmy ich zobaczyć masę na stadionach piłkarskich w samej Anglii. Ale to tylko taka krótka historia tych butów, ponieważ dziwne, że z modelu, który był w sumie do piłki ręcznej, teraz jak na niego popatrzymy, to nigdy byśmy nie powiedzieli, że on nadawał się w jakiś sposób do sportu. Wiadomo, świat się zmienia, wszystkie technologie także się zmieniają, ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o sylwetkę, to ta klasyczna sylwetka Handball Spezial i wszystkich casualowych butów od Adidasa dalej się super sprawdza. I te buty pod względem wyglądu mi osobiście bardzo się podobają. Dodatkowo kolorystyki i nubuk fajnie wygląda w jakichś takich klasycznych stylówkach, albo na przykład Old Man Rich Style, który teraz jest także bardzo popularny, o którym Wam dosyć często mówię.
Te buty będą się bardzo fajnie w tych stylówkach sprawowały. Dodatkowo w takich zwykłych streetwearowych też mi się osobiście podobają. Tutaj gdzieś Wam rzucę filmik, który stworzyłem, wybierając jakieś outfity do tych butów i wydaje mi się, że można dosyć sporo pokombinować z nimi. Jeżeli chodzi o kolorystyki, jest ich naprawdę bardzo dużo. Jeżeli chodzi o sam wygląd, bardzo mi się podobają i tutaj całość jest raczej na plus, ale bardzo dużo osób z casualowymi butami Adidasa miała ten problem, że one nie były po prostu wygodne. A jeżeli chodzi o wygodę, to muszę Wam przyznać, że trochę się poprawiło, ponieważ ja pamiętam jeszcze te wcześniejsze gazelki Samba, one faktycznie nie były za bardzo wygodne, jak byłem gdzieś tam w gimnazjum, w podstawówce. Te buty casualowe Adidasa no były faktycznie jak takie trampki płaskie, w środku nie miały żadnej amortyzacji. Teraz trochę się zmieniło, ponieważ Adidas stworzył taką specjalną wkładkę do tych butów, że ja sam się zdziwiłem, jak je założyłem, że one są tak wygodne. Na pewno nie są to buty, w których przechodzicie po prostu, wiecie, jakieś city breaki po kilkanaście kilometrów zwiedzając i nie będziecie, wiecie, na nic narzekać, ale na pewno są to buty, które nie, po jakimś wyjściu, powiedzmy, na miasto czy na imprezę nie będą Was w ogóle uwierały i mają one takie fajne podbicie, powiedzmy, na środku stopy, żeby tworzyć te wyżłobienie stopy, które powinno mieć miejsce oczywiście u większości z nas, niektórzy, którzy mają płaskostopie, tego nie mają, ale tutaj ono występuje i ono jest dosyć mięciutkie. To jest bardzo fajne w tych butach, że ta wkładka, ona jest taka trochę, można powiedzieć, gumowa w tym miejscu, że dosyć mocno pracuje jak na takie buty i na pewno powiedziałbym, że jest ona wygodniejsza niż takie zwykłe Vansy czy Conversy i wydaje mi się, że one będą się lepiej sprawowały od tych butów, na przykład przy jakichś dłuższych wypadach. Jeżeli chodzi o jakość wykonania tych butów, ona jest bardzo fajna w porównaniu do butów konkurencji, na przykład Nike, czy teraz też już New Balance niestety, to jakość wykonania i wykorzystane elementy do tych butów są naprawdę bardzo fajne. W porównaniu do na przykład Nike, Dunki, które też kupimy za okolice czterystu złotych, teraz już pięćset złotych powiedzmy, no to tutaj te materiały użyte są lepsze. Na pewno minusem dla czyszczenia, do, wiecie, utrzymania tych butów w czystości jest to, że mamy tutaj nubuk po całości praktycznie pociągnięty, jedynie co to mamy skórzane paski na tym bucie i oczywiście tutaj z tyłu zapiętek, ale jako tako na pewno nie będą to buty, które będziemy umieli utrzymać w czystości, wiecie, tak na maksa przez dłuższy okres czasu, ponieważ, no jak sami wiecie, nubuk dosyć szybko się potrafi niszczyć, jeżeli gdzieś go ubrudzicie czymś mocniejszym, no to ciężko jest go po prostu właśnie doprowadzić do dobrego stanu. Ale jak widzicie, ja w nich już trochę pochodziłem i na razie nie ma tutaj żadnych jakichś śladów, które by mnie gdzieś tam uwierały. Jest tu jednak taka kropeczka czarna, którą właśnie nie wiem, z czego mi spadła tak naprawdę i muszę się za to zabrać, żeby to spróbować wyczyścić, ale zobaczymy.
Jeżeli chodzi o cenę tych butów, to cena tych butów, tak jak mówię, jest ona w okolicach czterystu złotych. Znajdziecie je za czterysta trzydzieści, bez promocji czterysta pięćdziesiąt, ale można je znaleźć za czterysta i nawet trochę mniej po jakichś promocjach. Dosyć ciężko jest je teraz trafić właśnie ze względu na to, że te buty są coraz to bardziej popularne i coraz to więcej osób chce w nich chodzić i stosuje je jako zamienniki do Adidasu Samba. Jeżeli miałbym wybierać pomiędzy nimi, wiadomo, że Samba to klasyki. Tam mamy skórzaną tą cholewkę i jest na pewno to plusem do czystości tych butów. Wiadomo, że jeżeli chodzi o sam wygląd, to także jest to kultowa sylwetka i bardzo dużo osób je chce mieć, ale jeżeli chodzi o jakąś wygodę użytkowania albo jeżeli chodzi o, nie wiem, jakość materiałów użytych, no to tutaj mamy dokładnie to samo, a jednak specjale są trochę tańsze. Rzeczą, którą Was na pewno zainteresuje, będzie także oczywiście jaki rozmiar brać tych butów, ponieważ w Adidasie jest to różnie, ale ja w Nike chodzę we wszystkich butach praktycznie czterdzieści pięć, mam wkładkę dwadzieścia dziewięć centymetrów i tutaj także mam wkładkę dwadzieścia dziewięć centymetrów, działa to, nic mi nie uwiera i są dla mnie wygodne. Dlatego ja postanowiłem, żeby Wam tu powiedzieć, że brać te buty po prostu true to size. One, nawet jak popatrzymy na to, jak tutaj wąskie się wydają, one nie są aż takie wąskie na palcach, ponieważ ja mam dosyć szeroką stopę i zazwyczaj bardzo wąskie buty mi przeszkadzają, a tutaj jest bardzo spoko, w żaden sposób mi nie obciera tutaj mały palec, ani nie, wiecie, nie czuję tak, żeby moja stopa była w jakiś sposób ściśnięta. I jeżeli będziecie chcieli kupować te buty, to proponowałbym je Wam brać po prostu true to size, czyli w tym samym rozmiarze co w innych markach. Spójrzcie sobie oczywiście na rozmiarówkę, czyli na długość wkładki, jaką bierzecie i po tym najlepiej sobie dobierać. Na sam koniec powiemy sobie jeszcze o stylizacjach, jakie można dobrać do tego buta. Postaram Wam się tutaj także pokazać jeszcze jakieś, które zaciągnąłem powiedzmy z internetu, ale na pewno są to buty, które lepiej pasują do jakichś bardziej slim fitów. Jeżeli lubicie jakieś skinny spodnie, powiedzmy slim spodnie, nawet regularne, no to oczywiście one się tutaj będą lepiej sprawowały niż do jakichś strasznie szerokich. Nie podobają mi się te buty w szerokich stylówkach, ponieważ no ta, wiecie, te spodnie opadające na tego buta tworzą to, że one są bardzo wąskie i wyglądają trochę, jakbyście mieli takie kurze stópki albo coś takiego. A jak zastosujecie sobie do jakichś takich bardziej, nie wiem, joggersów, slim fitu, no to one wyglądają według mnie lepiej. Najlepiej na przykład z jeansami, czarnymi jeansami, one mi się najlepiej sprawowały. Dodatkowo na przykład z podciągniętymi nogawkami też wyglądają bardzo spoko i na pewno nie polecałbym im osobom po prostu, które nie lubią takiego stylu ubierania się, wolą jakieś baggy jeansy, szerokie bardzo, no to wtedy odpuściłbym po prostu tą parę.
Także jeżeli miałbym powiedzieć, czy warto je kupić, na pewno powiedziałbym, że warto je kupić dla osób, które lubią właśnie slim fit, które lubią jakieś takie casualowe buty. Jeżeli mielibyście wybierać je, to ja bym się kierował ku nim, zamiast na przykład sambą czekania po prostu na te samby, czy one się pojawią, czy się nie pojawią. Przynajmniej na razie wiadomo, że każdy ma swoje jakieś preferencje co do wyglądu, ale jeżeli chodzi o wygląd Samba Adidas Handball Spezial, one są bardzo podobne do siebie i nie zauważycie jakichś tam super mega różnic. Wiadomo, że ta kolorystyka mocno się odróżnia, ponieważ tam jest biało-czarna z tą gumową podeszwą. Tutaj mamy różne kolory, ale jeżeli lubicie buty z nubuku, jeżeli lubicie buty casualowe, które są trochę węższe i lubicie buty do slim fitu, to jest na pewno bucik dla Was i będziecie w stanie go znaleźć gdzieś tam nawet do tych czterystu złotych za trzysta pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, tylko trzeba po prostu dobrze poszukać. Na pewno Wam podepnę w komentarzu link do tych butów na samego Adidasa, także sprawdźcie sobie, ponieważ naprawdę warto. Ja sam się zdziwiłem w ogóle, w jaki sposób się w nich chodzi i że one są faktycznie całkiem wygodne, jak na to, co pamiętałem. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się w następnych, w następnym tygodniu, także do zobaczenia, cześć.